Najdroższe ulice na świecie. Od zarania dziejów człowiek tworzył skupiska, a te skupiska z czasem przekształcały się w miasta. I tak jak w naturze, gdzie o przetrwanie walczą najsilniejsi, tak i w tej betonowej dżungli pewne miejsca stają się symbolem dominacji, bogactwa i luksusu. Są to arterie, na których bije puls wielkiego biznesu, gdzie metka z ceną traci na znaczeniu, a wystawy sklepowe przypominają galerie sztuki. Tak, mowa o najdroższych ulicach świata. Miejscach, gdzie czynsze przyprawiają o zawrót głowy, a klienci z nie mniejszą nonszalancją wydają fortunę na dobra luksusowe. Dziś wybierzemy się w podróż do tych właśnie miejsc, by przyjrzeć się z bliska temu, co czyni je tak wyjątkowymi i poznać sekrety ich niebotycznych cen. Przygotujcie się na podróż do świata przepychu i ekstrawagancji, gdzie każdy krok to inwestycja, a każdy zakup to manifestacja statusu. Ruszajmy! Naszą podróż rozpoczynamy w mieście miłości, Paryżu, a konkretnie na alei, która jest synonimem francuskiego szyku i elegancji, Avenue des Champs-Élysées. Rozciągająca się od Placu Zgody do Łuku Triumfalnego aleja to prawdziwy raj dla miłośników luksusowych zakupów. Właśnie tutaj swoje salony firmowe mają najznamienitsze domy mody, takie jak Dior, Chanel czy Louis Vuitton. Ich wystawy, dopracowane w każdym calu, przypominają małe dzieła sztuki, wciągając przechodniów do świata wyrafinowanego piękna i luksusu. Ale Pola Elizejskie to nie tylko sklepy, to także miejsce spotkań paryskiej śmietanki towarzyskiej, turystów z całego świata i artystów ulicznych, którzy dodają temu miejscu niepowtarzalnego charakteru. Spacerując aleją, można poczuć prawdziwą atmosferę Paryża, miasta, które nigdy nie zasypia. Nic więc dziwnego, że ceny wynajmu lokali użytkowych na Polach Elizejskich należą do najwyższych na świecie. Sięgają one nawet 13 tysięcy euro za metr kwadratowy rocznie. To prawdziwy raj dla biznesu, ale i nie lada wyzwanie dla przedsiębiorców. Jednakże pomimo astronomicznych cen, Pola Elizejskie niezmiennie przyciągają tłumy, będąc symbolem luksusu i francuskiego stylu życia. Przenosimy się teraz za ocean, do Stanów Zjednoczonych, a konkretnie na Manhattan, gdzie czeka na nas kolejna ikona luksusu, Piąta Aleja. Ten odcinek ulicy, ciągnący się od Washington Square Park do Central Parku, to prawdziwa kwintesencja amerykańskiego snu o bogactwie i sukcesie.
Piąta Aleja to miejsce, gdzie swoje salony mają najbardziej prestiżowe domy towarowe na świecie, takie jak Saks Fifth Avenue, Bergdorf Goodman czy Tiffany & Co. To właśnie tutaj można nabyć najnowsze kolekcje projektantów z całego świata, od Armaniego po Versace, a także unikatową biżuterię i dodatki. Oprócz sklepów, Piąta Aleja słynie również z imponującej architektury. Znajdują się tutaj jedne z najsłynniejszych budynków Nowego Jorku, takie jak Empire State Building, Rockefeller Center czy Trump Tower. Spacerując Piątą Aleją, można poczuć prawdziwą energię tego tętniącego życiem miasta, które nigdy nie śpi. Nic więc dziwnego, że ceny nieruchomości na Piątej Alei należą do najwyższych na świecie. Za metr kwadratowy apartamentu w jednym z luksusowych apartamentowców trzeba zapłacić nawet kilkaset tysięcy dolarów. Piąta Aleja to miejsce, które od lat fascynuje i inspiruje, będąc symbolem amerykańskiego snu o bogactwie i sukcesie. Nasza kolejna destynacja to Hongkong, tętniące życiem miasto-państwo, gdzie wschód spotyka się z zachodem. To właśnie tutaj, w samym sercu wyspy Hongkong, znajduje się Causeway Bay, ulica, która nigdy nie zasypia. Causeway Bay to prawdziwy tygiel kulturowy, gdzie tradycja przeplata się z nowoczesnością. Znajdą się tutaj zarówno luksusowe butiki światowych marek, jak i tradycyjne chińskie sklepiki z pamiątkami. To właśnie ten eklektyzm sprawia, że Causeway Bay jest tak fascynującym miejscem. Ulica słynie również z oszałamiającej ilości neonów, które rozświetlają nocne niebo. Spacerując Causeway Bay po zmroku, można poczuć się jak w futurystycznym filmie science fiction. To prawdziwa uczta dla zmysłów i niezapomniane przeżycie. Ceny nieruchomości na Causeway Bay należą do najwyższych na świecie, a sama ulica jest uznawana za jedną z najdroższych lokalizacji handlowych. Wynajem lokalu użytkowego może kosztować nawet kilkadziesiąt tysięcy dolarów hongkońskich za metr kwadratowy rocznie. Causeway Bay to miejsce, które nigdy nie przestaje zadziwiać, będąc symbolem dynamicznego rozwoju Hongkongu i jego pozycji jako jednego z najważniejszych centrów finansowych świata. Przenosimy się teraz do stolicy Wielkiej Brytanii, Londynu, a konkretnie na ulicę, która jest synonimem brytyjskiej elegancji i klasy, Bond Street. Ten krótki odcinek, łączący Piccadilly z Oxford Street, to prawdziwa gratka dla miłośników luksusowych zakupów i wyrafinowanego stylu. Bond Street słynie z ekskluzywnych butików z odzieżą i dodatkami. To tutaj swoje salony mają Burberry, Prada czy Gucci. Ich wystawy przyciągają wzrok i zachęcają do wejścia. Ale Bond Street to nie tylko moda. To także antyki, dzieła sztuki i biżuteria, takich jak Tiffany & Co. czy Cartier.
Wiele z tych sklepów mieści się w zabytkowych kamienicach. Bond Street przyciąga zamożnych turystów i Londyńczyków. Spacerując Bond Street, można poczuć atmosferę brytyjskiej stolicy, miasta, które łączy historię z nowoczesnością. Nasza podróż wiedzie nas teraz do Włoch, a konkretnie do Mediolanu, stolicy mody i designu. To właśnie tutaj, w samym sercu miasta, znajduje się Via Monte Napoleone, ulica, która jest synonimem włoskiego stylu i elegancji. Via Monte Napoleone to prawdziwy raj dla miłośników mody. To właśnie tutaj swoje salony firmowe mają takie domy mody jak Versace, Armani czy Prada. Ich kolekcje, prezentowane na tle eleganckich witryn, zachwycają oryginalnością i dbałością o detale. Ale Via Monte Napoleone to nie tylko ubrania, to także miejsce, gdzie można znaleźć luksusowe dodatki, biżuterię i zegarki od najlepszych włoskich projektantów. Wiele z tych sklepów mieści się w zabytkowych kamienicach, co dodaje im dodatkowego uroku. Spacerując Via Monte Napoleone, można poczuć prawdziwą atmosferę włoskiego stylu życia, eleganckiego, wyrafinowanego i pełnego radości. To miejsce, gdzie moda spotyka się z sztuką, a każdy detal ma znaczenie. Nic więc dziwnego, że Via Monte Napoleone przyciąga nie tylko zamożnych turystów, ale i samych mieszkańców Mediolanu, którzy cenią sobie jakość i dobry styl. Ceny nieruchomości na Via Monte Napoleone należą do najwyższych w Mediolanie, a sama ulica jest uznawana za jedną z najdroższych lokalizacji handlowych we Włoszech. Nasza ostatnia destynacja to Tokio, tętniąca życiem stolica Japonii, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością. To właśnie tutaj, w samym sercu miasta, znajduje się Ginza, dzielnica, która jest synonimem japońskiego luksusu i ekstrawagancji. Ginza to prawdziwy raj dla miłośników zakupów. Znajdą się tutaj zarówno luksusowe butiki światowych marek, jak i tradycyjne japońskie domy towarowe, oferujące szeroki wybór towarów, od elektroniki po kimona. Ginza słynie również z oszałamiającej architektury. Wiele budynków to prawdziwe dzieła sztuki, łączące w sobie nowoczesny design z tradycyjnymi japońskimi elementami. Spacerując po Ginzie, można podziwiać zarówno futurystyczne wieżowce, jak i zabytkowe świątynie. Dzielnica ta słynie również z bogatego życia nocnego. Znajdą się tutaj liczne restauracje, bary i kluby nocne, oferujące szeroki wybór dań i napojów z całego świata. Ginza to miejsce, które nigdy nie zasypia, a jego energia udziela się każdemu. Ceny nieruchomości na Ginzie należą do najwyższych w Tokio, a sama dzielnica jest uznawana za jedną z najdroższych lokalizacji handlowych na świecie. Wynajem lokalu użytkowego może kosztować nawet kilkadziesiąt tysięcy jenów za metr kwadratowy rocznie.
I tak nasza podróż po najdroższych ulicach świata dobiega końca. Od paryskiego szyku pól elizejskich, przez amerykański splendor Piątej Alei, aż po futurystyczną Ginzę w Tokio, widzieliśmy miejsca, gdzie luksus nie zna granic. Przyglądaliśmy się wystawom sklepowym, które przypominały galerie sztuki, podziwialiśmy architekturę, która zapierała dech w piersiach i czuliśmy energię tych miejsc, gdzie pieniądze płyną szerokim strumieniem. Ale czy ten świat luksusu jest tylko dla wybranych? Czy jest to tylko marzenie, do którego większość z nas może jedynie aspirować? A może jednak ciężka praca i odrobina szczęścia sprawią, że i my będziemy mogli kiedyś pozwolić sobie na zakupy w tych ekskluzywnych butikach? Te pytania pozostawiam wam, drodzy widzowie, do przemyślenia. Jedno jest pewne. Świat luksusu fascynuje i inspiruje, a jego blask przyciąga jak magnes. A może wy macie swoje ulubione miejsca na świecie, które kojarzą wam się z luksusem i ekskluzywnością? Podzielcie się swoimi typami w komentarzach. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami o niezwykłych miejscach na świecie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.